Dzień dobry, tym razem z kamerą Moto Toya zawędrowaliśmy aż do Madrytu na prezentację najnowszej generacji Mitsubishi Outlandera. Ale o samochodach będziemy dziś mówić tylko częściowo, ponieważ gościem tego wydania Moto Toya jest popularny aktor Bartosz Topa. Bartku, co cię sprowadza, bo to nie jest plan filmowy.
Dzień dobry. No nie jest plan filmowy, ale jestem od 4 lat jestem ambasadorem Mitsubishi w Polsce i mamy okazję być na premierze nowego modelu Mitsubishi Outlander PHEV 2025. Czekałem na ten model rzeczywiście 3 lata i no, jestem zachwycony, doczekałem się i robi wrażenie.
Co w takim razie należy do obowiązków ambasadora jakiejś marki?
No ta funkcja nie jest jakoś finalnie zdefiniowana, ale reprezentuję tę markę podczas różnych spotkań, eventów, wydarzeń. Jeżdżę samochodem na co dzień, więc spotykam się też z użytkownikami, z klientami tego samochodu. Rozmawiamy na różne tematy. No i akurat jestem dzisiaj też tu w Madrycie.
No właśnie, co byś im powiedział o najnowszym Outlanderze?
Co bym powiedział o najnowszym? To przede wszystkim to jest kreacja od początku do końca, nowa kreacja Japończyków. Samochodu rodzinnego, pięcioosobowego, z wyjątkowo wyrafinowaną technologią wewnątrz. Od wielu lat rozwijanej technologii PHEV, takiej hybrydy, która łączy silniki elektryczne ze spalinowym silnikiem właśnie. Akurat w tym wypadku jest to silnik 2,4 litra pojemności z 300-konnym silnikiem, z fantastycznym odsłuchem w środku, ze współpracy z Yamahą. No, nie miałem okazji jeszcze jeździć tym samochodem, na razie to są takie oceny wizualne, ale no, bardzo mi się podoba linia, kolory. No to jest taki samochód dla właśnie mojej rodziny.
No właśnie, a mówisz bardziej jako ambasador, czy jako użytkownik samochodu? No bo przecież też jesteś kierowcą i też na co dzień korzystasz z auta.
No tak. Jako użytkownik samochodu, ale jako ambasador również, bo jeżdżę od wielu lat już Mitsubishi. Miałem poprzednią wersję, poprzedni model Outlandera. Potem teraz obecnie jeżdżę Eclipse Crossem też Mitsubishi PHEV. No jestem absolutnie zachwycony technologią, prowadzeniem, spokojem, taką stabilnością.
mocą tych samochodów. No i well, no, co mogę więcej powiedzieć?
A co było przed Mitsubishi? Bo przecież prawo jazdy masz nie od roku, 5, nawet 10 lat.
No przed Mitsubishi było Mitsubishi Carisma, ale to było kilka lat wcześniej. No moim pierwszym samochodem był Saab z 92 roku. To moje ukochanie Saabów wzięło początek swój jeszcze z fascynacji mojego taty, który był mechanikiem samochodowym w Stanach Zjednoczonych, pracował w serwisach sabowskich, tych starych, dobrych Saabów jeszcze szwedzkich. No a potem to przeniosło się na synów, bo mam też brata i jeździliśmy wcześniej na co dzień Saabami. Więc no, lubię motoryzację tą spalinową też, no ale oczywiście idziemy z duchem czasów. W związku z tym ta hybryda dzisiaj, plug-in hybrid, jest dla mnie no, takim poznawaniem na nowo technologii, która wchodzi w życie i coraz szersze kręgi zatacza.
A powiedz mi, jak to wygląda, jeśli chodzi o prowadzenie samochodu w aktorstwie? No bo oczywiście w serialu 1670 nie jeździłeś samochodem, ale w innych twoich produkcjach tak. Więc jak to wygląda? Czy prawo jazdy jest tak samo potrzebne w tym zawodzie, jak na przykład umiejętność fechtowania czy jazdy na koniu?
No tak, te umiejętności prowadzenia samochodu bardzo się przydają. Wielokrotnie mogłem korzystać z tego, już nawet sięgając do 2003 roku, podczas kręcenia filmu Wesele. Jeździłem tam autem tetetką, zresztą w prezencie daną przez mojego teścia. I musiałem, filmowego teścia, musiałem wykręcić bączka na bardzo małej przestrzeni.
Filmowego teścia.
I to się udało rzeczywiście. Jadąc tyłem, dwa bączki wykręciłem, wokół ludzie byli. No to było dosyć ryzykowne, ale to się stało, więc podczas drogówki też jeździłem samochodami dosyć szybko po Warszawie też, no oczywiście z zabezpieczonymi ulicami. Więc ta umiejętność bardzo się przydaje i myślę, że to jest tak jak właśnie fechtunek, o którym mówisz, czy bieganie, czy przygotowanie do zawodu ciała. Umiejętność prowadzenia samochodu jest jednym z ważnych umiejętności.
No właśnie, mówimy tutaj o prowadzeniu, a czy także potrafisz coś przy samochodzie zrobić? No nie mówię o wymianie opony, ale na przykład jeżeli by ci na drodze spotkało coś nieprzyjemnego, to podnosisz maskę, czy raczej dzwonisz od razu po asystans?
No, dzisiaj dzwonię po assistance, ale kiedyś oczywiście były takie momenty, zdarzały się momenty, że jeździłem do mechaników, wymieniałem oleje, płyny wszystkie i tak dalej. Także to potrafiłem zrobić, tata mnie nauczył <laughs> tego. Natomiast dzisiaj to są modułowe zespoły, które trzeba wymieniać albo naprawiać i do autoryzowanych serwisów jeżdżę. Akurat jest tak, że mam tę możliwość serwisowania samochodów w autoryzowanych serwisach.
Mimo że przez te 3 lata, jak jeździłem, no w serwisie byłem tylko podczas rutynowych kontroli, tych co 20 tysięcy, czy 15, czy 30. Więc
A powiedz mi taką rzecz, czy, no bo tutaj mówimy cały czas o samochodach, czy nie ciągnęło cię na przykład do motocykli, bo skoro wykręcałeś bączki tetetką, to może i popróbowałbyś jednośladem.
no, będąc młodym człowiekiem, rzeczywiście jeździłem motocyklami też. Miałem pierwszy mój motocykl to była Jawka z osłonami, potem bez osłon, a potem Simson, był taki Simson z podniesioną rurą, taki crossowy troszkę. Więc na nim jeździłem, potem miałem MZ-kę 150 z tarczowym hamulcem z przodu, ale ta moja przygoda skończyła się wraz z moimi przenosinami do Łodzi na studia. I jednoślady zostawiłem w Nętarzu swoim koledze.
I na koniec takie pytanie, gdybyś miał ocenić Bartosza Topę jako kierowcę, myślę tutaj o przestrzeganiu przepisów, o jeździe, o kulturze, to jak byś tak patrząc na siebie z boku ocenił się?
Myślę, że jestem uważnym kierowcą, ale kierowcą pewnym, który nie boi się wyzwań, ale też sobie radzę w różnych sytuacjach trudnych. I mam wrażenie, że moje te macki zmysłowe są rozpostarte na innych kierowców też i użytkowników drogi. No i wszystkim pieszych, bo sporo jeżdżę też po mieście, ale sporo jeżdżę też po Polsce. Infrastruktura, którą mamy już od kilkunastu lat, jest absolutnie fantastyczna. Kiedyś do Wrocławia jechało się 6 godzin, dzisiaj się jedzie 3,5, albo do Rzeszowa. Więc mam na co dzień doświadczenia z dróg różnego typu. Myślę, że jestem kierowcą uważnym.